Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym opublikować, myślę, że jeden z najważniejszych, a na pewno jeden z najbardziej pomocnych filmów na kanale. Zapraszam. Moi drodzy, pomysł na temat tego filmu, on mi chodził już dość długo i sytuacja wygląda następująco, że w ostatnim czasie sporo takich informacji padło na grupie też, na Facebooku i na Discordzie, na które zresztą serdecznie zapraszam. I jest to tematyka związana z pewnym zrozumieniem tematu choroby alkoholowej. Chodzi o to, że większość z nas mieszka z rodziną, czy to z rodzicami, czy to z żoną, z dziećmi, z krewnymi i tak dalej. I bardzo często spotykacie się z pewnym niezrozumieniem ze strony osób, które nie są uzależnione, bądź też może mają jakiś problem generalnie ze strony domowników. Jest to o tyle ważny temat, bo jednak wsparcie domowników, a przynajmniej nie przeszkadzanie w waszym trzeźwieniu, może mieć decydujące znaczenie o tym, czy uda się w jakimś dłuższym okresie abstynencję zachować, a być może już w ogóle do końca życia. I teraz, jako osoby uzależnione, oczywiście nie mamy prawa wymagać, by inni nas zrozumieli. Oczywiście nie każdy zna się na każdej chorobie i to jest zrozumiałe. Alkoholizm jako choroba jest dość specyficzny w odbiorze, więc tutaj też ta świadomość rośnie, ale bywa różnie. Stąd pojawił się film, pomysł na ten film, by w jak najprostszy, jak najkrótszy sposób postarać się wyjaśnić, dlaczego alkoholizm jest chorobą i dlaczego warto, by wasi domownicy, bo to jest film głównie kierowany do tych osób, postarali się zrozumieć wasz problem choroby alkoholowej, no bo jest to temat generalnie dość, dość ważny. I teraz, przepraszam, będę spoglądał w notatki, ale mam trochę tych informacji sobie zapisane. I zacznę od tego, kim jestem. Jeżeli jesteś na kanale jako widz Bez Zniewolenia dość długo, no to już trochę mnie znasz. Natomiast prawdopodobnie ten akurat film będzie oglądało sporo nowych osób. Więc przede wszystkim ja jestem alkoholikiem, trzeźwiejącym, nie pijącym alkoholikiem od ponad 14 lat na czas nagrywania tego materiału. No, od 2009 roku nie piję. W tym czasie zrobiłem studia, wydałem dwie książki związane z tematyką uzależnień i rozwoju. Od 10 lat aktywnie pomagam ludziom uporać się właśnie z problemem choroby alkoholowej. Pomagam wychodzić ludziom z uzależnienia.
Ponadto życiowo jestem mężem, ojcem trójki dzieci, przedsiębiorcą i nie chodzi o to, żebym się teraz czymś chwalił, bardziej chodzi o to, że jest to pewien mandat, który uważam mam na to, by w sposób wiarygodny mówić o tematyce uzależnień, o temacie wychodzenia z alkoholizmu, no bo mam to przerobione i teoretycznie, i praktycznie na własnej skórze, ale też na skórze naprawdę już niezliczonej ilości osób, z którymi miałem okazję przez te no już bardzo <laughs> długo, długo współpracować i pomagać innym ludziom również. I teraz pytanie w ogóle pierwsze, no jak alkohol może tworzyć jakieś problemy? Przede wszystkim, czy alkohol, który jest w zasadzie dostępny niemal wszędzie, może być naprawdę wielkim problemem, jakąś trucizną. No i teraz okazuje się, że może być. Rokrocznie w Polsce umierają naprawdę tysiące osób z powodu alkoholu. I tu nie chodzi też o to, o czym my bezpośrednio myślimy, czyli wiecie, jakaś marskość wątroby, bo to nam się będzie kojarzyło w pierwszej kolejności, co jest powodem śmierci w wyniku choroby alkoholowej, ewentualnie bezdomność, ale też chodzi tutaj o masę niezliczonych wypadków. Masa osób ginie w wypadkach pod wpływem alkoholu i nie tylko samochodowych, ale też maszyn rolniczych, maszyn w ogóle. To są często łamane już w taki sposób absurdalny przepisy BHP. To jest niestety wynik wszystko również spożywania alkoholu. W wyniku przemocy masa osób ginie czy doznaje trwałego kalectwa, tak? Pomijając już masę innych konsekwencji, które powoduje nadmierne spożywanie alkoholu. Przestępczość bardzo mocno wzrasta pod wpływem alkoholu. Jeżeli chodzi ogólnie o przestępczość, to jest chyba gdzieś w granicach 60% przestępstw jest popełnianych pod wpływem alkoholu. Natomiast jeżeli chodzi o gwałty i pobicia, no to jest w granicach 80%. Więc to jest naprawdę duży, duży problem, tak? I teraz chodzi o to, mimo że alkohol sam z siebie jest przyczyną ponad 200 innych chorób. Alkoholizm, nadmierne spożywanie alkoholu, sam z siebie. Poza rzeczami, które wymieniłem, konkretnie ponad 200 innych chorób może powodować. Mimo to cieszy się generalnie bardzo dużą popularnością. I jest to duży problem, no bo jest to sposób na stres, tak? W większości wypadków. Sposób na problemy w pracy czy w domu. Jest właśnie synonimem dobrej zabawy, no bo wiadomo, jak mamy jakieś spotkania towarzyskie i tak dalej, no to często one się odbywają przy alkoholem. Jest sposobem jest nagrodą, jest pocieszeniem również w jednym.
I często nawet bywa pomysłem na prezent, tak? Czyli wydaje się to rzecz zupełnie normalna, bezpieczna, przecież wszyscy piją, aczkolwiek jako Polacy niestety pijemy coraz więcej. Więc w czym problem? No właśnie problem w tym, że masa naprawdę spustoszeń jest siana przez alkohol, tak? I teraz jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Ja sam nie jestem wrogiem alkoholu. Natomiast chcę tą świadomość jak najbardziej podnosić i bardzo chcę, byśmy wszyscy zrozumieli, że alkohol jest dla ludzi w pewnym sensie, aczkolwiek masę, masę problemów on tworzy poprzez uzależnienie i poprzez łatwą dostępność i tak dalej. A to jest temat na inny film. Ja bym chciał jeszcze tutaj zaznaczyć, jakie są właściwości. Właściwości chemiczne alkoholu, pozwolę tutaj do notatki zajrzeć, oddziałują na mózg, konkurując z własnościami chemicznymi produkowanymi przez sam układ nerwowy w celu komunikowania się w systemie neuronów. No tu chodzi o to, że on uderza właśnie w kwestii działania dopaminy, endorfiny, alkohol. Zawarte w substancjach psychoaktywnych uszkadzają ponadto struktury nerwowe. U alkoholików zniszczonych jest 30% neuronów płatów czołowych. 30%. Które odpowiadają za wyższe funkcje mózgowe, takie jak planowanie czy przewidywanie, a także hamowanie instynktownych zachowań, na przykład agresji. No to jest wynik, wiecie, no po alkoholu na przykład bywają, że ludzie po prostu nie myślą, zachowują się w sposób agresywny, bardzo ryzykowne działania podejmują, czy to w pracy, czy ryzykowną jazdę, nie wiem, samochodem, no łamią w sposób absurdalny przepisy BHP. Przestępczość wzrasta również przez to, że no, zwyczajnie ta kora przedczołowa nie działa tak, jak powinna, tak? I masa innych rzeczy niefajnych się dzieje. No to jest wszystko ze sobą ściśle związane, tak? I jest to duży, duży problem. I to właśnie fakt zaburzenia czynności mózgu alkoholików pozwala na stwierdzenie, że ich nałóg jest również chorobą. Istnieje ona bez względu na to, czy dana osoba znajduje się obecnie w stanie upojenia alkoholowego, czy też nie. Chodzi o to, że te zmiany, które powstają w mózgu, one powstają w sposób trwały i nie ma specjalnie znaczenia, czy ona jest pod wpływem, czy nie. Oczywiście pod wpływem będzie znacznie gorzej, ale bez działania alkoholu te zmiany również są. Czy alkoholik jest chory psychicznie? Więc nasuwa się pytanie. Niektóre źródła mówią, że 37% osób uzależnionych od alkoholu cierpi również na inne zaburzenia psychiczne, a 1/4 uzależnionych spełnia kryteria rozpoznania zaburzenia depresyjnego. Ponadto 1/3 uzależnionych cierpi z powodu zaburzeń lękowych. Więc widzimy, że to jest ściśle ze sobą związane tu już można się nieco zastanowić nad tym, czy takie mówienie do alkoholika, słuchaj, a nie możesz mniej wypić, czy ty musisz zawsze wszystko wyżłopać, czy to się musi tak kończyć, no to nie zadziała. Dlaczego? Bo nasze prośby na to, by alkoholik pił mniej, by kontrolował picie, no to są troszeczkę jakby byśmy prosili osobę, załóżmy, która nie może chodzić, no by w końcu wstała, weź człowieku wstań, rusz się i weź idź coś zrób. Człowiek, który nie potrafi chodzić z jakiegoś powodu, tak? No takich rzeczy się po prostu nie robi, to nie zadziała. Znaczy mówić można, ale no skutku oczywiście to żadnego nie da. Dlaczego tak się dzieje? Kolejnym powodem na to, że alkoholizm jest sklasyfikowany jako choroba. Jest to choroba przewlekła, postępująca, nieleczona prowadzi do śmierci. Jak każda choroba ma swój numer statystyczny w międzynarodowej klasyfikacji chorób ICD-10 i jest to numer F10.2. Choroba ta charakteryzuje się objawami osiowymi, dzięki którym rozpoznajemy, czy dana osoba jest uzależniona od alkoholu, czy nie. Chodzi o to, że każda choroba, która dotyka ludzi bez względu na ich status, na ich wykształcenie, na ich pracę, na ich zawód, na ich majętność, nie ma znaczenia. Choroba dotyka wszystkich, prawda? Czy ktoś jest biedny, czy bogaty, nie ma znaczenia, choroba dotyka wszystkich. I na przykład, dajmy na to grypa, czy jakieś inne przeziębienie. Ono się charakteryzuje pewnymi objawami. Najczęściej jakiś katar, kaszel, bóle gardła, wysoka temperatura i tak dalej. I to są pewne objawy, które dotykają absolutnie każdego człowieka na świecie. Czy jest biedny, bogaty, czy pracuje, czy nie pracuje, nie ma to najmniejszego znaczenia. Czy jest wykształcony, czy nie. Absolutnie. Grypa generalnie u wszystkich ludzi będzie wyglądała tak samo. Podobnie cukrzyca, nowotwory, wszystkie inne choroby. I alkoholizm również jest chorobą, bo również ma pewne objawy, które występują absolutnie u wszystkich ludzi. Ja nie będę tych objawów teraz wszystkich dokładnie omawiał, bo nie o tym jest film. Na ten temat zrobimy oddzielny materiał. Natomiast te objawy to jest głód alkoholowy, charakteryzuje się silną, natrętną potrzebą spożycia alkoholu. Czyli osoba uzależniona myśli o tym, żeby wypić, mówiąc najkrócej, najprościej. Kombinuje po prostu jak koń pod górę, żeby gdzieś ten alkohol załatwić. No i żeby wypić po prostu. Jest to jeden z ważniejszych celi takich. Utrata kontroli nad alkoholem jest silnie związana z poprzednim objawem, głodu. Czyli taka osoba traci tą kontrolę, pije w sposób ryzykowny, pije w miejscach, gdzie nie powinna pić, na przykład w pracy, czy gdzieś w ukryciu i w innych jakichś takich dziwnych sytuacjach. Jest to też z tym związane, tak? Kolejny punkt to jest alkoholowy zespół abstynencyjny, czyli w momencie, kiedy nie mamy alkoholu we krwi, no to zaczynają się dziać niefajne rzeczy z nami. Tu chodzi o majaczenie czy padaczkę alkoholową, to już są takie ekstremalne przypadki, ale to no, też takie bardzo, bardzo silny kac, no, mówiąc jakby kolokwialnie, jest tym zespołem abstynencyjnym. Zmiana tolerancji na alkohol. To już możesz, jako osoba, która żyje z alkoholikiem, zauważyć, że no, on generalnie ma silną głowę tak zwaną. No sporo wypije. No wiesz, to jest tak samo jak z lekarstwami. Jeżeli codziennie by się brało jakieś leki, one po prostu przestaną działać. No bo my się adaptujemy do różnych takich rzeczy i po prostu stąd jest tak zwana silna głowa. Koncentracja życia wokół alkoholu, czyli tutaj osoba wchodząca w proces uzależnienia coraz więcej czasu poświęca na sprawy związane z piciem, a zaniedbuje inne formy spędzenia czasu. Osoba taka coraz częściej spotyka się z ludźmi, z którymi można wypić, a unika osób niepijących. Zaczyna pić w ukryciu. Zaniedbuje pracę i rodzinę. Mimo ponoszenia szkód pije jeszcze więcej. Najważniejszą wartością życia alkoholika staje się alkohol i wszystko jest podporządkowane piciu. Alkohol zaczyna kierować życiem osoby uzależnionej. Jeżeli widzisz to u siebie, czy widzisz to u kogoś właśnie bliskiego, no to tym bardziej możesz podejrzewać, że ta osoba jest no zwyczajnie uzależniona. I picie pomimo ponoszenia oczywistych szkód spowodowanych właśnie piciem, czyli różne akcje, różne jakieś, wiesz, wywalenia z pracy, jakieś kradzieże, inne być może przestępstwa. Widzisz, że generalnie picie nie przynosi ci wiele dobrego albo wręcz bardzo szkodzi, a mimo to pijesz. Czyli wszystkie, wiesz, przeprosiny, wszystkie obietnice, więcej nie będę i tak dalej, no to też jest wynikiem tego punktu. I mamy tutaj 6 objawów choroby alkoholowej. I teraz jeżeli wszystkie 6 oczywiście nie musi u Ciebie występować, czy u kogoś bliskiego, ale jeżeli one gdzieś występują w ciągu ostatniego roku, no to jest całkiem prawdopodobne, że Ty, czy osoba gdzieś Ci bliska jest uzależniona. A jeżeli jest uzależniona, to naprawdę bardzo, bardzo warto no, się leczyć, tak? No bo alkoholizm jest chorobą, a jeżeli jest chorobą, są pewne metody leczenia. I teraz to jest druga część filmu, którą bym chciał przedstawić i tutaj przedstawię kilka punktów, takich zaleceń dla trzeźwiejących alkoholików. I to jest bardzo ważne, byś teraz postarała się zrozumieć, że jeżeli twój znajomy, czy ktoś krewny, ktoś ci bliski podesłał ci ten film, słuchaj, proszę, obejrzyj ten film, bo Facet ci opowie mniej więcej, jak to wygląda. I ja mam problem z alkoholem i pewne rzeczy mi szkodzą, pewne mniej szkodzą, pewne przeszkadzają i tak dalej. Bardzo chcę, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że to jest temat ważny. I ja bym chciał teraz te kilka zaleceń przeczytać, troszeczkę je omówić i naprawdę pragnę, byś ty zrozumiał, czy zrozumiała, że osoba, która cię prosi o to, jest to dla niej niezwykle ważne. Jeżeli chcesz, by ta osoba wyzdrowiała, bo my mówimy o chorobie, my nie mówimy o silnej woli, o tym, że ktoś jest słaby czy silny, my mówimy o chorobie. Jak zapewne zauważyłaś, czy zauważyłeś do tej pory, jest to choroba, alkoholizm, a nie kwestia silnej woli, chcenia, nie chcenia. To żeby taka osoba miała szansę na wyzdrowienie, bardzo fajnie byście takie środowisko wokół tej osoby stworzyli, by tej osobie zwyczajnie pomóc. Tak jak staramy się pomóc ludziom, którzy chorują na depresję, którzy chorują na nowotwory, którzy chorują na przykład na cukrzycę. Staramy się pomóc ludziom, którzy są przeziębieni, mają grypę. No nie robimy wtedy przeciągów w domu na przykład, tak? Staramy się takiej osobie pomóc, rozumiemy, że ona kaszle, że ją wszystko boli, że nie ma na nic siły, jeżeli ktoś jest silnie przeziębiony, czy ma grypę. I bardzo ważne, byśmy do choroby alkoholowej podeszli w ten sam sposób. Jakie to są zalecenia? Taka osoba powinna unikać miejsc, gdzie podawany jest alkohol. Czyli jeżeli są jakieś imprezy, może na początek wybieracie się gdzieś na imprezę, to bardzo fajnie, żeby taka osoba na przykład nie szła, zwłaszcza w pierwszych miesiącach abstynencji, nie szła tam, gdzie jest ten alkohol lany, wiesz, jakoś bardzo mocno. Możecie wyjść albo szybciej, możecie wyjść sobie nieco później, ale generalnie co do zasady, nieco później w sensie na drugi dzień. Starajcie się omijać alkohol, bo taki kontakt wzrokowy z alkoholem, on jest dużym, dużym wyzwalaczem, zwłaszcza na początku. Kolejna rzecz. Zadbaj, aby w Twoim domu nie było żadnego alkoholu. No fajnie, gdyby tego alkoholu w domu nie było. I tu warto się nad tym głęboko zastanowić. Jeżeli przyjdzie kryzys dla takiej osoby, a prawdopodobnie przyjdzie prędzej czy później, bo w życiu z różnymi trudnościami się spotykamy. Ja też przecież przez te kilkanaście lat abstynencji miałem masę różnych trudności. I prawdopodobnie nie mam właściwie pojęcia, jakbym się zachował przez ten okres, gdybym na przykład został w domu sam, ze swoimi problemami, ze swoimi myślami, bo nie wiem, bliscy na przykład w pracy, na jakimś wyjeździe, coś, a w domu byłby alkohol. Jeżeli ten dostęp do alkoholu jest naprawdę łatwy, to też łatwiej po niego sięgnąć. Jeżeli alkoholu nie ma w domu, no to hej, trudniej po niego sięgnąć. Taki alkoholik ma wtedy czas na przemyślenie, ma czas na to, by do kogoś zadzwonić, zanim na przykład dojdzie do sklepu i kupi.
niż wtedy, kiedy go ma zupełnie pod ręką. Pomijając, że kontakt wzrokowy z alkoholem też jest wyzwalaczem, o czym żeśmy przed chwilą powiedzieli. Dlatego naprawdę staramy się tego alkoholu w domu nie trzymać. No tak po prostu zwyczajnie, żeby tej osobie po prostu pomóc. Jeżeli ktoś na przykład choruje na cukrzycę i nie powinien słodyczy jeść, a ma ogromną słabość do słodyczy, no to też staramy się tych słodyczy wtedy w domu nie trzymać. Jeżeli, zobacz, chcesz się odchudzać przykładowo, no to też starasz się takiego śmieciowego jedzenia w domu nie trzymać, żeby cię nie podkusiło, nie? No bo wiadomo, piątek wieczór, chcemy się wywalić przed telewizorem i coś sobie niefajnego zjeść. Więc staramy się nie trzymać takich rzeczy, które nam szkodzą. Poza tym tak na chłopski rozum alkohol nie jest produktem pierwszej potrzeby, bo on zawsze w domu był. Zwyczajnie. A spotkania towarzyskie też nie muszą się zawsze opierać o alkohol. No nie muszą. Po prostu. Być może to jest jakaś w ogóle nowość. No ale tak muszą? Poważnie? Unikaj spotkań, na których się pije się alkohol. No czyli to, o czym powiedziałem. Jeżeli już macie jakąś sytuację, że ten człowiek musi być na spotkaniu, gdzie jest alkohol, starajcie się nie lać po prostu go jakoś nie wiadomo ile. A najlepiej tego nie robić wcale, no bo człowiek jest chory, chcemy mu pomóc, a nie zaszkodzić. Stanowczo odmawiaj picia. A jeżeli ktoś cię namawia, odejdź. Błagam bardzo, nie namawiajcie alkoholików, żeby pili. Teksty typu nawet piwa nie wypijesz, piweczka, ani szampana. Ja mam na imię Sylwester. No wiecie, no u mnie to było, ale szampana na Sylwestra nie wypijesz? No nie, nie wypiję. I naprawdę zmieńmy tą mentalność, byśmy się w Polsce nie musieli tłumaczyć z powodu, dlaczego nie piję. Po prostu. I jeżeli widzisz, że taki alkoholik, on unika takich, wiesz, akcji, gdzie jest alkohol lany, to nie dlatego, że macie w dupie, że w ogóle, nie wiem, teraz to mu całkiem odwaliło, tylko po prostu jemu to szkodzi. On chce sobie pomóc i fajnie, gdybyśmy mu nie przeszkadzali w tym. Więc odpuśćmy. Jeżeli nie chce pić, to niech nie pije, tak? Jeżeli nie chciałby jeść, nie chciałby pić wody, no to wtedy zapytajmy się, czy coś się dzieje. Ale jeżeli on nie chce pić alkoholu, zobaczcie, z papierosami kiedyś było rzeczą oczywistą, że wszyscy palili. 70., 80., 90. jeszcze lata. To była zupełna norma. Sam też paliłem przez kilkanaście lat. A też już długo nie palę. I dzisiaj nikt nie pyta, tak? Dzisiaj nawet jeżeli ktoś chce zapalić, no to ciężko, żeby ogień na ulicy spotkał, bo masa ludzi nie pali. Zmieniło się to, prawda? I z alkoholem może być tak samo. Nie róbmy z tego nie wiadomo czego. Hej, nie wszyscy piją. Więc nie naciskajmy na ludzi, by w końcu wypili, nie? Unikaj produktów zawierających alkohol, takie jak ciasta, słodycze, cukierki, lody i tak dalej. To jest bardzo ważne, bo nie chodzi o to, że taki alkoholik nachla się cukierkami. Musiałby ich chyba z 50 kilo zjeść. Prędzej by zwymiotował. Tylko alkohol sam z siebie jest bardzo silnym wyzwalaczem. Więc jako smak, tak? Więc po prostu jeżeli twój, w cudzysłowie, alkoholik odmówi ciasta, w którym jest alkohol, to proszę się nie obrażaj. Nie chodzi o to, że mu nie smakuje, tylko odmawia tego ciasta dlatego, że no, jest to bardzo silny wyzwalacz. Zrozum to, to jest bardzo ważne. To tak jak osoba z temperaturą 40 stopni stałaby w przeciągu gdzieś przy oknie. No przecież zaraz byśmy takiego człowieka od okna odciągnęli. Co to odstawiasz? Patrzmy na alkoholizm jak na każdą inną chorobę. To jest bardzo ważne. Ważne, żeby też taki alkoholik mówił lekarzom na ten temat, no bo jest masa różnych leków, które zawierają alkohol i one mogą też nawroty wywoływać. Oczywiście można żyć, no ludzie kilkadziesiąt lat żyją, ja sam żyję i to nie jest jakieś bardzo uporczywe, bardzo utrudnione takie życie bez alkoholu. Wręcz przeciwnie, dla osoby uzależnionej jest to w ogóle zmiana o 180 stopni. Ale można to życie dostosować. Ważne, żeby taki człowiek mówił bliskim. Często jest tak, że ludzie unikają swoich bliskich, unikają spotkań, nie chcą powiedzieć, dlaczego nie piją, dlaczego nie chodzą na takie urodziny, no bo się zwyczajnie wstydzą, tak? Bo mamy jeszcze coś takiego, że to jest kwestia silnej woli, a co to za facet, który nie wypije, który nie potrafi sobie odmówić. To właśnie próbuje odmówić. Dlatego proszę, spójrzmy na to w ten sposób. Ważne też, żeby taka osoba planowała swój czas, żeby miała ułożone pod siebie co nieco, no, plan tygodnia jakby. Ważne, żeby taki człowiek dbał też również o swoje zdrowie, aktywność fizyczną, prawidłową dietę i tak dalej. Naprawdę masa fajnych zmian idzie z osobą, która przestaje pić. Ważne, żeby taki człowiek korzystał z pomocy specjalistów. Czyli jeżeli osoba ci bliska mówi, że potrzebuje pójść na grupę, potrzebuje pójść na meeting, na grupę online. Mamy takie grupy co czwartek na Discordzie, serdecznie zapraszam. Jeżeli na grupę online, jeżeli na grupę gdzieś z innymi ludźmi do terapii czy coś, nie, tam nie zrobią z niego wariata, nie zrobią z niego alkoholika, nie zrobią z niego jakiegoś, wiecie, dziwoląga i to nie jest sekta, nie obawiaj się.
Proszę zaufać, że jeżeli twój, w cudzysłowie twój, oczywiście alkoholik, zacznie trzeźwieć, profity będą dla wszystkich. Tacy ludzie bardzo często osiągają masę życiowych sukcesów. Tacy ludzie są bardzo często przedsiębiorczy. Tacy ludzie są bardzo wrażliwi. Mówię o alkoholikach. Naprawdę zdrowy, naprawdę trzeźwiejący alkoholik, proszę uwierzyć, że to jest duże szczęście dla rodziny. I bez dwóch zdań. Oczywiście mówimy o trzeźwiejącym alkoholiku, czyli takim, który również przede wszystkim korzysta z pomocy specjalistów. Jeżeli ktoś byłby chory na przykład właśnie na problemy z chodzeniem i jest tak, że potrzebuje terapii, potrzebuje rehabilitacji, idzie na masaże, długo ćwiczy, wspieramy taką osobę, zawozimy ją kiedy trzeba, tak? I tutaj też jest taka rzecz, jeżeli chodzi o alkoholików. Też nie należy takie osoby prowadzić za rączkę, no bo wszyscy jesteśmy dorośli i odpowiadajmy za siebie. Ale bardzo ważne jest, byśmy takiej osobie chociaż nie przeszkadzali. I stąd jest moja ogromna prośba, byście, moi drodzy, zrozumieli, że alkoholizm jest chorobą. Alkoholizm jest chorobą nieuleczalną i śmiertelną. Bez dwóch zdań. I jak każda choroba, jest szansa na wyjście z niej, tak? Na zatrzymanie obsesji picia przede wszystkim jest szansa. Tylko żeby alkoholik to zrobił, potrzebuje się trzymać różnych zaleceń. Tutaj rodzina, bliscy, otoczenie może pomóc. Bardzo może pomóc w takiej sytuacji, trzymając się zaleceń, które przed chwilą też omówiłem w filmie. I jeżeli alkoholik mówi, że z czymś ma problem, coś by chciał omówić, proszę wysłuchać. To nie jest kwestia silnej woli. I nie, taki człowiek nie potrafi wypić jednego piwka. No bo to tak nie działa. Przypominam to tak, jakbyś osobie, która nie może chodzić, powiedział: weź wstań, rusz się i zacznij coś działać. No nie, to nie zadziała, po prostu, zwyczajnie. Patrzmy na alkoholizm jak na chorobę, a nie kwestię silnej woli, bo tu nie ma silnej woli, absolutnie. Ja sam oczywiście uważam, że ja też nie mam silnej woli. Mimo że życiowo udało mi się bardzo dużo rzeczy osiągnąć, może to nieskromnie brzmi, no ale mówię o tym, że jest to pewien mandat, który daje mi prawo do mówienia na temat tego, że można z tego syfu wyjść, to ja uważam, że nie mam silnej woli. To jest kwestia poznania, kwestia świadomości, kwestia działania. I tyle. Także tyle w tym filmie. Bardzo Cię proszę, żebyście ten film sobie udostępniali. Bardzo proszę, żeby ten film dotarł do jak największej ilości osób, bo myślę, że to jest jeden z ważniejszych materiałów, które mogą na kanał, nie tyle na kanał przyciągnąć, ale generalnie być może szczątkowo zacząć zmieniać świadomość na temat choroby alkoholowej.
A jeżeli uważasz, że to, co robię, jest ważne, jest potrzebne, jest wartościowe, to oczywiście bardzo proszę Cię o wsparcie. W opisie filmu jest info, jak można wesprzeć mnie finansowo, moją pracę. Dzięki temu takie materiały mogą powstawać. Mam czas na przygotowanie, nagranie, ogarnięcie tych wszystkich materiałów, a jest to trochę pracy przy tym wszystkim. Więc jeżeli chcesz mi takiego czteropaka czy flaszkę raz w miesiącu, w cudzysłowie czteropaka czy flaszkę postawić, bo akurat nie pijesz i parę drobnych Ci z alkoholu zostało, to możesz wesprzeć moją pracę tym, by ten kanał mógł trwać i to wszystko się kręciło fajnie. A jeżeli Cię nie stać, to oczywiście komentarz, łapka, udostępnienie tych materiałów to też jest forma pomocy. Z góry za wszystko dziękuję. Dobrego, dobrego dzionka Wam życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.